Jako nowość firma Arjohuntleigh chciała zaprezentować swój nowy wózek prysznicowy Carevo. Wózek ten wyróżnia zintegrowany panel sterowania, dostępny z trzech stron, wygodny uchwyt, zachęca do współpracy w trakcie kąpieli i aktywności ruchowej pacjenta, elastyczna strefa, większa wygoda dla pacjenta, obszar ergonomicznego dostępu, zmniejsza obciążenie statyczne i usprawnia pracę personelu, możliwość regulacji szerokości, wbudowany uchwyt na słuchawkę prysznicową, zoptymalizowana poduszka pod głowę i bardziej miękki materac, prosta codzienna konserwacja, proste zakładanie materaca, proste zdejmowanie materaca, łatwy do dezynfekcji. Nowe funkcje, innowacyjne wzornictwo oraz intuicyjny panel sterowania sprawiają, że urządzenie jest łatwe w użytkowaniu i skutecznie wspiera opiekunów w wykonywaniu toalety u pacjentów o ograniczonej sprawności ruchowej. W celu uzyskania bliższych informacji na temat przedstawionego produktu zapraszam Państwa na naszą stronę w w w kropka arjohuntleigh kropka com lub prosimy o bezpośredni kontakt z przedstawicielem naszej firmy.